Bo pięciopiętrowce już mają windy. 5 plus parter. To jakieś mega stare budownictwo? Bo z tego co kojarzę, to lata 70. to już powyżej czwartego piętra zawsze była winda.
To musiał poczuć.
No i masz spota, pawian.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło.
Patrz, Kapi, tak się robi wyniki.
To musiał poczuć. Mam go na celowniku. Nie widzę celu.
W Bytomiu to częściej budynki są 5 poziomów pod ziemią niż nad.
To musiał poczuć.
Bo już się tyle zapadły.
Cel poza zasięgiem. Pojazd przeciwnika zniszczony.
W Rudzie Śląskiej przecież ten jedyny... Nie, chyba dwa maki w Polsce zamknięto. Jeden w Rudzie Śląskiej, a drugi dlatego, że się zmieniała droga. W sensie przebudowali go gdzie indziej. A jeden w Rudzie Śląskiej, bo z dnia na dzień się zaczęła zapadać ziemia wszędzie wokół. Ruda Śląska Bobrek? Czy coś takiego? <laughs> Śmieszkowałem, bo przejeżdżaliśmy tam kiedyś i mówię, że tutaj nawet Orlena mają samoobsługowego, bo boją się tu pracować.
To musiał poczuć.
Cześć. Co tam, panie Minotaur? A, trafiamy. No dobra.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! To musiał poczuć.
Bobrek na Bytomiu. To kurczę, co to się zapadło w Rudzie? Nie, nie Bobrek, tylko...
Jednego mniej.
Kto jest Rudy? Tak, widzę Arta. Wolę Meda na razie tłuc.
Jedna z gąsienic uszkodzona. Pojazd przeciwnika zniszczony!
Żwirek, dobra. Czy ty mógłbyś dostać przebicie, kolego? Dziękuję, tylko że za drugim razem to mnie nie interesuje. Bo se mogłem ze zwykłych ciebie rozwalić. To w Bytomiu było. Czyli to... Dobra. Sorry. Aż se na mapach to wygoogluję. Dobra. Sorry. Ty chuju. Jeju, jak mi źle z tym, że ja gram 5 godzin dzisiaj ponad i nie mam zmarkowanej tej M60. Wczoraj już bym 100% dobijał. Nie wczoraj, przedwczoraj. A dzisiaj jak w deszcz.
Musiał poczuć. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć. Jednego mniej.
Wiszę ci przysługę.
Dorwaliśmy go.
Drzewo się tam złamało. Wszystkich razem z tymi testowanymi przez supertesterów, czy wszystkimi kiedykolwiek dostępnymi w grze? Cześć, Great. No i mnie złapał.
Wycofaj się!
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Nie zdążyłem strzelić. Jak widzimy, Manticora będzie grała mida, więc no ciężko. Może 1-2 potem będziemy mogli pusznąć, jeśli ich light popełni błędy.
Trochę słaby spawn. Plus to, że oni wcale nie musieli tędy jechać, nie? Możliwe, że Manti jest gdzieś tu. Medy przejechały zdecydowanie. Jeszcze moment, poczekam. Nie lubię grać tutaj mida.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
No to już, żeby tylko ci nie odbiło od tych mądrości. Niby jest bicie, nie? No tak jest bicie, to trafiamy.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Był i nie ma.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Grill ustawiony.
Gąsienica zerwana, stoimy. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Trafienie w przedział amunicyjny.
Straciliśmy część pocisków, ale nie doszło do eksplozji. Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej
Monty po mnie jedzie. Hej Dentol. Cześć Odek. Zaraz zmienię na normalną muzykę. Jak tylko dokończę tą bitwę. Czyli niedługo. Przejęli, a ja spadłem z HP-ków w ciągu 3 sekund. Dziwne, że nasza 1-2 się trzyma.
Zawieszenie naprawione.
No, ładna Monty, taranująca się o przeciwnika.
Dorwaliśmy go.
Nasi to ugrają na 1-2. Odjeżdżam tego mida. 1700 bieda damage'u. Bieda, bieda, bieda. Ryzykujemy.
To musiał poczuć. To musiał poczuć.
Ryzyko się opłacało.
Jednego mniej.
Nie ma co komentować, tu trzeba działać. Nie no, z naszymi HP-kami nic nie będziemy działać. Jedynie co to snajpa plus taki ubogi spot z pojedynczego drzewka na środku niczego. Już myślałem, że to po moim jest. Bym się grubo zdziwił. Wyrwali go. Dostał kolega. Dobra, podjeżdżam pod medy. One jeszcze mają hapeki. Statystycznie. Amorak dla tego pana. Celowniczy dla tego pana. Taranuję go. Dobra, jak na patologię o bitwę, to i tak się udało sporo ugrać. O, nawet udało się ugrać trochę więcej niż myślałem. Nie wiem po którym. Czy WZ jeszcze dostała blinda? Czy ja zrobiłem blinda? Kurczę, nie wiem. Nie wiem, gdzie to wpadło. Aczkolwiek wbiliśmy. 4100 średnich, 927 spota, 85 bitew, 66% win ratio. Bardzo niski win rate jak na M60. Pamiętam, że rok temu też na prasówce markowałem M60. Wyciągnąłem 80% win ratio. Mogę się mylić, ale coś mi się wydaje, że te 85% win ratio mi się w głowie zapisało. No dobra, no. Czołguś skończony. Czołguś skończony. Tutaj zdejmę sobie moduły. Dosyłacz Venta Turbo, dyrektywa na albo na Ventę, albo na Camo, bo to jest typowo, żeby gdzieś tam przejazd złapać. A typowy zestaw, który najczęściej używałem, to jest dosyłacz, a innowacyjne nakierowanie I mamy Wentę, dyrektywę na Wentę przy tym setupie i ulepszeniach polowych, które wyglądają tak. Tutaj bez ulepszeń polowych. Może mój błąd, może nie. Nie chciałem mieć na minus szybkość napraw zawieszenia tutaj przede wszystkim. No ale mniejsza z tym. Takie ulepszenia polowe były grane i no i taki zestaw najczęściej. I tyle.